Masoneria Polska 2023. Ostatni etap. Najnowsza książka Stanisława Krajskiego dostępna na capitalbook.pl.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o tym, jak władze polskie traktują działaczy opozycji antykomunistycznej, tej opozycji, która walczyła o niepodległość. Jak źle traktują. W przeciwieństwie do dalszego pozytywnego traktowania byłych oficerów służb specjalnych komunistycznych, które odpowiedzialne są za zbrodnie, tortury, uwięzienia, prześladowania i tak dalej. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, do zadawania pytań. Z tych Państwa pytań, te Państwa pytania są często bardzo ciekawe i ważne ze względu na tematykę, na zagadnienia, programy dzięki nim powstają. I tak, mam przed sobą dokument o nazwie Komunikat Grupy Roboczej Niekoncesjonowanych, Niepodległościowych Działaczy Opozycji Antykomunistycznej lat 70., 80., zlustrowanych przez IPN. Ten dokument nosi datę 14 lipca 2023. I teraz w jaki sposób ten dokument do mnie dotarł? Dotarł przez znajomych z opozycji niepodległościowej, bo ja sam jestem takim kombatantem, prawda, bo pojawiła się w pewnym momencie taka kategoria właśnie kombatanci antykomunistyczni. No i była walka ze strony tych byłych opozycjonistów o to, żeby ci kombatanci mieli pewne specjalne prawa. No i teraz zauważmy, tutaj jest, no i ja mam takie prawa, to znaczy mam legitymację, z której wynika, no, że jestem takim kombatantem. Z tej legitymacji wynika, że z pewnością nie byłem agentem, bo zostałem specjalnie sprawdzony pod tym kątem. No i otrzymuję świadczenia finansowe co miesiąc w wysokości około 500 zł.
trochę mniej niż 500 zł. I teraz właśnie ten dokument pojawił się z tego powodu, że władze obiecały, że to zostanie podniesione do wysokości 1588 zł. I teraz dlaczego ci działacze są oburzeni, ci byli działacze opozycyjni i dlaczego określają siebie jako niekoncesjonowani? Czyżby byli jacyś koncesjonowani działacze opozycyjni? I odpowiedź jest tak. Znaczy, młodzi tego nie wiedzą już pewnie, nikt ich tego nie nauczył. Starsi niekoniecznie to muszą wiedzieć, że za czasów komunizmu były faktycznie dwie różne opozycje. I była opozycja związana z KOR-em, Komitetem Obrony Robotników, który powstał w 1976 roku, kiedy w Ursusie pod Warszawą były te, trudno to określić, no w każdym razie robotnicy wystąpili jakby przeciwko władzom komunistycznym, stracili pracę, powstał Komitet Obrony Robotników i tak jakoś się stało, że w tym komitecie znaleźli się głównie ludzie, którzy wcześniej byli działaczami komunistycznej partii albo mieli jakieś takie, z takich rodzin pochodzili, no, typu Michnik, Kuroń i tak dalej. I opozycja, która z tego KOR-u wyrosła, bo później to był KSS KOR, później to były różne organizacje, wydawnictwa doradcy Solidarności. Ona nigdy nie mówiła o niepodległości Polski. Ona zmierzała potem do okrągłego stołu i ten pierwszy pomysł post okrągłostołowy, no to był, znaczy czy okrągłostołowy, no to był taki, że no komunistom nie spadnie włos z głowy, że pozwoli im się uwłaszczać i bogacić i że będą partycypować stale we władzy, prawda? Początkowa umowa dotycząca tego Sejmu koncesjonowanego była taka, że komuniści będą mieli 65% w nim głosów, a prezydent będzie komunista, czyli został nim Jaruzelski i wybory tego prezydenta, wybory tego Jaruzelskiego to były wybory połączonych izb parlamentu, prawda, czyli głosowali posłowie i senatorowie i Jaruzelski został tym prezydentem, dlatego że głosowali na niego również działacze opozycji związanej z KOR-em, no bo to obiecali komunistom, więc jak zabrakło głosów, jak sami komuniści na niego nie głosowali, to zagłosowało na niego paru opozycjonistów. I była druga opozycja, która od początku, no i ta pierwsza opozycja mówiła o finlandyzacji Polski.
Nie, komuniści mieli nie odejść, nie mieli odejść, przyjaźń ze Związkiem Radzieckim czy z Rosją poradziecką miała trwać na wieki wieków. Mówiło się o finlandyzacji Polski, prawda? Czyli w tym czasie Finlandia niby była krajem niepodległym, ale całkowicie zależnym w wielu, bardzo wielu perspektywach od Rosjan. No i ta druga opozycja, która mówiła o niepodległości, mówiła o tym, że mamy zbudować polskie państwo, że ma być demokratycznie wybrany Sejm, tak jak społeczeństwo postanowi, demokratycznie wybrany Senat, demokratycznie wybrany prezydent. No i ta opozycja nie znalazła się przy okrągłym stole, bo oczywiście ona domagała się też ukarania komunistów. No i później tak się stało, że ci koncesjonowani wszyscy spadli na cztery łapy, znaleźli jakieś stanowiska, dostali jakieś stanowiska, a to w rządzie, a to w instytucjach państwowych, a to jakieś specjalne odszkodowania, emerytury i tak dalej. A ci niepodległościowi, wielu z nich skatowanych, niepracujących całe lata, bo komuniści nie pozwalali im pracować. Znaczy, ja działałem jako bardzo młody człowiek, później, bo ja zaprzestałem swojej działalności w 1981 roku już i pomimo to skutki tego, że działałem w opozycji, dotykały mnie do prawie końca lat 90. Do prawie końca lat 90. nie mogłem być zatrudniony na uczelni, tak jak powinienem. Powinienem być zatrudniony jako adiunkt, później robić karierę naukową, a to było przez wiele lat niemożliwe, bo ktoś to blokował. Znaczy jasne, kto blokował za komuny, natomiast nie do końca jasne, kto blokował po komunie. Ale mnie taka większa jakaś krzywda się nie stała, natomiast wielu było takich, że w ogóle żadnej pracy nie mogli znaleźć, że stracili mieszkania, że stracili zdrowie, stali się kalekami, prawda? I oni później, niektórzy z nich stali się bezdomnymi, niektórzy no wegetowali za jakieś grosze, no bo ich emerytury albo nie mieli prawa do emerytury, albo ich emerytury były najniższe, ta najniższa emerytura. Natomiast w tym samym czasie oficerowie Służby Bezpieczeństwa, ci, którzy się nad nimi znęcali, którzy ich inwigilowali, którzy służyli komunistom wiernie, gdy przechodzili na emerytury, to dostawali co najmniej 6 tysięcy.
No i ci opozycjoniści walczyli o, no właśnie o jakieś kombatanckie prawa i w wyniku tego ci ubecy, mówiąc potocznie, stracili te emerytury 6 tysięcy, otrzymali emerytury 2,5 tysiąca i wtedy władze polskie ustaliły, że opozycjoniści nie mogą otrzymywać emerytury mniejszej niż 2,5 tysiąca i dostali ci, którzy na emeryturze jeszcze nie byli, dostali takie wsparcie tam na początku 400 ileś złotych, później 500 złotych. No i opozycjoniści niekoncesjonowani niepodległościowi zaczęli się dopominać, żeby otrzymywali emerytury te 6 tysięcy. No i teraz przed wyborami ktoś podjął z władz decyzję, że będą mieli 1588 złotych. Prawda? Także mamy tu do czynienia z pewną jawną niesprawiedliwością i mamy tutaj do czynienia jakby z wyraźnymi echami okrągłego stołu, czyli zabezpieczeniem interesów komunistów, byłych komunistów i zabezpieczeniem i jakby no traktowaniem tych, którzy mówili, Polska ma być niepodległa, no w taki sposób jakby za tym stali jacyś pełni do nich złości komuniści. I tu jeszcze jedna uwaga na marginesie, że w tym samym czasie wciąż nie zmniejsza się liczba kombatantów II wojny światowej. Pamiętajmy o tym, że ci kombatanci II wojny światowej to nie są tylko kombatanci II wojny światowej, bo do tej kategorii wchodzą ci, którzy walczyli o ojczyznę ludową, o PRL z bandami, prawda? To znaczy ci, którzy byli w służbie bezpieczeństwa czy milicji i walczyli za K, walczyli z tymi, którzy przeciwstawiali się komunizmowi, czyli z żołnierzami niezłomnymi. I teraz jest taka ciekawostka, że ich liczba się nie zmniejsza, a liczba osób, które mają świadczenia kombatanckie, jeszcze nie emerytury, ale świadczenia, różne świadczenia kombatanckie się zwiększa. Prawda? I są takie zdumiewające sprawy, których nikt nie próbuje rozwiązać w sensie prawnym, że na przykład prawa kombatanckie mają kobiety, które mają 20 lat, prawda? I te kobiety otrzymają w pewnym momencie, jak dojdą do wieku emerytalnego, emerytury kombatanckiej. Ktoś powie, jak to możliwe? No i teraz się okazuje, że wykorzystując prawo, I czerpiąc z tego pewne profity, pewni kombatanci, szczególnie ci, którzy walczyli za K i z żołnierzami niezłomnymi, żenią się z młodymi kobietami. Co oni za to osiągają, dlaczego to robią? Każdy może sobie na to pytanie odpowiedzieć. Natomiast w ten sposób te, bo to są wdowcy albo kawalerowie, pewnie wdowcy, ale przez to, że taka młoda kobieta jest żoną 90-latka i kiedy ten 90-latek nawet umiera, to ona dalej ma te uprawnienia i w pewnym momencie uzyska emeryturę. Zresztą też żenią się z 50-parolatkami i one już mają takie kombatanckie emerytury, bo uzyskały wiek emerytalny, bo zmarł ten ich mąż, w cudzysłowie, prawda? Dzieje się tutaj dużo absurdu, dużo niesprawiedliwości i dużo takich kwestii, którym marzyło się komunistom pod koniec okresu komunistycznego i mają je do dzisiaj. I pytanie, czy możemy na to pozwolić, czy powinniśmy na to pozwolić, czy nie jest tak, jak mówią mądrzy ludzie, że tam, gdzie jest jakaś niesprawiedliwość, sprawiedliwości nigdy nie będzie. Dziękuję bardzo.